ᴀʀʜɴ.ᴇᴜ.
Konsole przenośne nigdy nie były domeną wszelkiej maści bijatyk. Te przez długie lata utożsamiane były z automatami i sprzętem domowym, a mordoklepki przenośne budziły nieprzyjemne skojarzenia z tragicznymi portami Mortal Kombat na Game Boya. Super Street Fighter 4 3D Edition, jeden z tytułów startowych na Nintendo 3DS, ma szansę udowodnić graczom, że wybierając wersję kieszonkową tego tytułu, nie muszą iść na kompromis. Wystarczy przez chwilę poobserwować ekran, by utwierdzić się w przekonaniu, że Capcom wykonał zadanie celująco. Mamy tu do czynienia z ulicznym wojownikiem z krwi i kości. Do wyboru dostajemy wszystkie 35 postaci z wersji konsolowej, a i sama rozgrywka nie odbiega znacząco od tego, do czego przyzwyczaił nas jej większy brat. Modele postaci są oczywiście trochę mniej szczegółowe, w ruchu jednak ta różnica jest praktycznie niezauważalna, a gra wygląda jak na tytuł startowy naprawdę fajnie i bezproblemowo utrzymuje stabilny framerate. Różne gry różnie radzą sobie z trybem 3D, ale Street Fighter jest chyba jedyną, która wygląda w nim tak specyficznie. Nie wiem, czy to zamierzony efekt, czy tylko wymysł mojego mózgu, ale w moim odczuciu w trójwymiarze postaci wyglądają jak dwie figurki zamknięte w małym pudełeczku, którego ścianami stają się obiekty tła. Uczucie to było dla mnie szczególnie silne w alternatywnym trybie kamery, gdzie akcję oglądamy zza pleców naszego wojownika. Niezależnie jednak od tego, czy twórcy chcieli, byśmy poczuli się jak w domku dla lalek, lalkami bawić się będziemy tak czy inaczej w specjalnym trybie stworzonym z myślą o funkcji Street Pass 3DS-a. Na specjalnym ekranie kolekcji figurek dostępnym z menu głównego gry kolekcjonować możemy w albumie figurki naszych bohaterów, a do zdobycia jest ich w sumie 500. Figurkami możemy wymieniać się z innymi graczami lub kupować je za Nintendo Play Coins, które zbieramy globalnie na naszym 3DS-ie. Zebrawszy całą drużynę postaci, możemy aktywować funkcję Street Pass, a następnie wybrać się z naszą konsolą na spacer. Jeśli w trakcie wycieczki nasza konsola wykryje 3DS-a innego posiadacza Street Fightera, nasze figurki automatycznie stoczą pojedynek z figurkami oponenta bez naszego udziału. Jest to bardzo interesujący dodatek i ciekawe zastosowanie tej unikatowej funkcji konsoli Nintendo, a nazwa Street Fighter nabiera tu kompletnie nowego znaczenia. Oczywiście nie zabawa w kolekcjonera jest sercem serii, więc przejdźmy nareszcie do tego, co tygryski lubią najbardziej. Pierś pojedynków. Do wyboru mamy oczywiście klasyczny tryb arcade, gdzie miłym smaczkiem są krótkie animowane wstawki dla każdej postaci, wyjaśniające jej motywację i dające nam jej fabularny zarys. Nie jest to może materiał oscarowy i w porównaniu do świetnej kampanii nowego Mortal Kombat leży, ale na kieszonce nie spodziewałem się nawet tego. Drugim, równie rdzennym rodzajem rozgrywki jest standardowy versus w smakach klasycznym i 3D, czyli wspomnianym wcześniej widoku zza pleców. Tu sklepać maskę możemy zarówno komputerowi, jak i lokalnie znajomym posiadającym własną konsolkę.
Skoro o klepaniu maski mowa, w trybie wyzwań powraca nasza ulubiona minigierka w odpicowywanie bryki, a także rozwalanie beczek i seria samouczków mających za zadanie przez wykonywanie celów nauczyć nas podstaw rozgrywki i zaawansowanych trików. Osobną bestią jest tryb internetowy, który działa zaskakująco sprawnie. Problemem jest jednak fakt, że po sieci grają zazwyczaj sami hardkorowcy. Efekt możecie podziwiać powyżej. W trybie multi o naszym rankingu stanowią punkty PP, a o tym, czy nam ich przybędzie, czy ubędzie, zadecyduje to, jak dobrze radzimy sobie w boju. Bój ten okazuje się niestety piętą achillesową gry. Nie przez sam tytuł, bo ten sprawdza się prześwietnie, ale po raz kolejny przez samą konsolkę. Na drodze stoi nam sterowanie 3DS-a. Wielokrotnie powtarzałem, że na tej kieszonce na dłuższą metę gra się niewygodnie. Nie inaczej jest w tym wypadku. Poruszać możemy się analogiem lub krzyżakiem. Tym pierwszym gra się tragicznie, tym drugim znośnie, ale jego ułożenie na konsoli szybko męczy nasz nadgarstek, chociażby dlatego, że musimy jednocześnie używać bumperów do wykonywania silnych ciosów. Dolny ekran służy nam wyłącznie za wirtualną klawiaturę. Każda ćwiartka ekranu może zostać przypisana pod wybrany atak, a w trybie sterowania light nawet aktywować specjalne ataki bez potrzeby wklepywania całej kombinacji przycisków. Nie jest to na pewno rozwiązanie idealne i ciężko winić Capcom za ułożenie przycisków na konsoli, ale warto mieć to na uwadze, planując romans z Super Street Fighterem. Również w kwestii oprawy dźwiękowej nie ma na co narzekać. Zarówno muzyka, jak i efekty dźwiękowe do złudzenia przypominają te z pozostałych wersji i nie zdziwiłbym się, gdyby z nich właśnie pochodziły. Powraca dobrze znany nam komentator, wszystkie postaci są dubbingowane w języku angielskim, a odgłosy łamanych kości brzmią w stereo tak, jak powinny. Do czynienia mamy więc z niezwykle kompetentną bijatyką wartą uwagi. Miłośnicy tej formy rozrywki na pewno nie będą zawiedzeni, jeśli kupując grę, świadomi będą ograniczeń, jakie niesie za sobą forma przenośnego sprzętu, na którym planują grać. Jeśli nie widzisz świata poza automatowymi gałkami, kieszonkowy Street Fighter doprowadzi cię do wściekłości. Resztę graczy zapraszam na pojedynek.